A zatem witam w Zagrajmy dalej w Betelgeuse. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku, poziom 14 epizodu pierwszego. Jest to wariant poprzedniego poziomu, gdzie w poprzednim poziomie była tylko jedna czerwona zapalająca kula, która nas zabija. Ognista. W tym poziomie są dwie takie kule. A poza tym poziom jest taki sam. Teraz zastanawiające jest, co tutaj trzeba zrobić. Może zrobimy tak. Takie kroki dwa. Teraz mamy tutaj siódemkę, ale chyba już przegrałem. Nie. Do końca. A jednak przegrałem. Czyli będzie trzeba się zmagać z dwoma tutaj kulami. Być może jest to pierwsze faktyczne wyzwanie w tej grze. Niestety wyjście na kafelek beżowy też niweluje mi tą osłonę tutaj. My się zamieniamy chyba taką w kostkę lodu, która po wodzie nie tyle co pływa, co ślizga się <laughs> i zamraża wodę. Teraz z jakiegoś powodu to się zaczęło obracać wolno. Teraz szybko, najszybciej. Aha, bo to pokazuje, kiedy one się ruszą. No ale to też nie jest tędy droga, bo w tym momencie następuje moje utopienie. Spróbujmy zatem jeszcze inaczej. Tylko jak? O, może tak na przykład. I teraz... Tylko teraz co? Bo jak tam pójdę do góry, to one znowu się skupią u góry. I taki sam będę miał problem. No i w tym momencie nie dojdę już tam, ponieważ potrzebuję więcej ruchów niż te, które są dostępne po tym, jak nadepnę na trójkę. No na pewno się musi rozpocząć od wejścia tutaj. Tylko właśnie co teraz? No mogę tą piątkę zjeść. Teraz siódemkę. Teraz trójkę i jestem znowu w nieciekawej pozycji. Nie udało się. Spróbujemy. Piątka. Teraz się ułożyły ciekawie, ale co z tego, skoro zaraz pojadą właśnie tu. I teraz znowu na siódemkę. Czegoś tutaj nie łapią.
Nie, to nie tak, nie tak, nie tak. No mogę to zmuszać do tego, żeby się posunęło, ale mam po prostu ograniczoną ilość ruchów na to, żeby odciągać te czerwone kulki. Udało się. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale udało się. <laughs> Znaczy, jest na nagraniu, jest na nagraniu. No jakby tego brakowało, to jeszcze są zagadki na zręcznościowe, tak? No spoko, trójka. Teraz myślę portalami. No to było całkiem proste, ale wiadomo, jest wprowadzenie do mechaniki. Teraz będzie gorzej. Trzeba tak. Jak to przeleci, natychmiast do góry. Więc co my tu mamy? Jakiś zegar słoneczny. Jeden. Znikło. <laughs> No co to oznacza? Że jak liczy do jedynki, to znika wtedy. A później się pojawia z powrotem. Okej. Przynajmniej coś nowego w końcu, bo już można było skisnąć od tego ciągłego chodzenia po kafelkach szarych. <laughs> To wiadomo, że trzeba siódemkę zabrać. I teraz to zniknie, ale zaraz się pojawi z powrotem i wygraliśmy. No i kombinacja wszystkiego, co poznaliśmy do tej pory. No definitywnie muszę najpierw po tą siódemkę pójść. Nie, <laughs> nie tak, kurczę no. Piątka. Ale to jest ciekawe, bo ja się to mogę to cofnąć i prawdopodobnie tak trzeba to właśnie zrobić. I teraz, no, to teraz mi to zniknie. Kurde. W tym miejscu jestem bezpieczny, więc mogę sobie rozplanować, w jaki sposób pójść. Może jednak niepotrzebnie się cofam tutaj. Poczekam, aż piorun przeleci i teraz... No pewnie, że to było niepotrzebne. Przekombinowałem. I ostatni, 20 na 20 z poziom z gwiazdką w nazwie.
No tylko dla orłów zadanie. No może w międzyczasie poopowiadam może jeszcze to, jak wyglądała mniej więcej historia tej gry, bo mogę powiedzieć to chyba w dwóch albo trzech zdaniach, że twórca był normalnym programistą pracującym w dużej firmie, stwierdził, że trochę mu się tam chyba nudzi czy coś takiego i chciał właśnie zrobić swoją własną grę. No i zrobił właśnie tą. Pracował nad tą grą, uwaga, uwaga, 2 lata. I mi się wydaje, że to jest kurde cholernie dużo 2 lata, bo przecież ta gra jest nie dość, że zrobiona na gotowym silniku, to jeszcze jest no, w swojej mechanice bardzo prosta. Przegrałem. Ja co prawda też nad tym swoim projektem wciąż pracuję. Tak, tamten projekt nie umarł. Jest kontynuowany. Być może niedługo pojawi się kolejny film, znaczy się z postępu prac nad tym projektem moim. Mimo tego wciąż jesteśmy na etapie, jak się to mówi w budownictwie, na etapie, że mieszkania są wykopywane na etapie dziury w ziemi. To ja z tą moją grą jestem w tej chwili na etapie budowania łopaty, koparek, buldożerów i innych takich elementów i materiałów służących do budowania. No spróbujemy tą siódemkę, ale starczyło mi, udało się. Odblokowano osiągnięcie fish za przejście ryby. Teraz się pojawia ryba z koroną. Z tym, że wiadomo, że ja po prostu w tym moim projekcie cały silnik od zera piszę, nie korzystam z żadnego gotowego. Niemniej jednak, gdybym taką grę chciał zrobić na własnym silniku, to podejrzewam, że no, wbrew pozorom te silniki się za bardzo, trójwymiarowe się za bardzo nie różnią i ta gra też jest oparta na takich kafelkach, więc podejrzewam, że jakbym zaczął od robię tą grę, tą, którą widzimy tutaj na ekranie, od robienia własnego silnika, to też byłbym na etapie budowania koparek. Także nie wiem, czy to poddawać jakiejś ocenie, tylko chcę powiedzieć, że stworzenie tego na gotowym silniku trwało 2 lata. I celowo nie wchodzę na kolejny epizod, ponieważ zakończymy sobie ten odcinek na obecnej 9. minucie i w następnym dopiero będzie ryba z koroną.